3, 2, 1.
Przede wszystkim bardzo się cieszę, że tych wykonawców, których tutaj Hania wymieniła, to chyba wszystko moi uczniowie. Także nie dziwię się, że tacy są zdolni, bo na co dzień obserwowaliśmy rozwój ich talentu i teraz bardzo się cieszę z powodu tego, że oni mogą się wam zaprezentować, czyli całemu osiedlu Cisowi. A że Cisowa bawić się potrafi, to jestem przekonany, że dzisiejszy festyn do późnych godzin wieczornych będzie coraz głośniej, coraz weselej i coraz zabawniej. Miłej zabawy życzę.
There are times I find it hard to sleep at night. We are living through such troubled times, and every child that reaches out for someone to hold for one moment, they become my own.
Miasto też jest częścią powiatu, także tutaj stanowimy jedność i cieszę się, że mogę u Państwa znowu być kolejny raz. Lubię tutaj przyjeżdżać, bo czuć tutaj taką moc działania, taką wspólnotę, umiecie fajnie działać na rzecz osiedla, umiecie działać, wykorzystywać wasze możliwości, zdobywać dodatkowe <laughs> środki, czy wspólnie się bawić, bo zabawy też tutaj widziałem, byłem, uczestniczyłem w nich, są kapitalne. Także cieszę się, że tutaj jestem, cieszę się, że mam możliwość spotkania się z Państwem i z przedstawicielami Rady Osiedla, którzy to też organizują. Krysia, Ania, Rafał i pozostali umieją fajnie to wszystko przygotować, łącznie nad z pogodą. Także korzystajmy z tej pogody. Życzę miłej zabawy i wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Mamy tu dwa sposoby przejazdu. Jeden jest tak zwany polski, czyli w prawo, drugi po angielsku, czyli w lewo, więc tak się bawimy. Jest to dozwolone na zawodach również, więc to ćwiczymy. Stopień trudności powiększamy. Na 2 metrach 20 centymetrach trzeba się zmieścić, więc można wjechać pojedynczo, dwójkami, trójkami.
Ona tu gdzieś jest, Wojtek. No śmigaj.